piętnastego października odbędzie się ogólnokrajowe referendum. To ważne wydarzenie dla demokracji, bo referendum to moment, w którym każdy z nas, każdy z obywateli Polski może zdecydować, jaki kształt będzie miało prawo obowiązujące w Polsce. Prawo zasadniczo stanowione jest przez parlament, Sejm i Senat w określonym konstytucją procesie ustawodawczym. Ale w tym procesie my, obywatele, nie uczestniczymy. Decydują za nas politycy, których wprawdzie wybieramy w wyborach, ale i tak ostatecznie decyzja należy właśnie do nich. W przypadku referendum decyzja pozostaje bezpośrednio w rękach Polaków, w rękach obywateli. Jeżeli w referendum weźmie udział połowa uprawnionych do głosowania, to wtedy jego wynik jest wiążący, a to oznacza, że jego wyniki muszą być przełożone na obowiązujące prawo i respektowane przez władzę. I nikt nie powinien tego prawa zmienić, bo tak zdecydował naród, tak zdecydował suweren. Zatem kto może, powinien wziąć udział w referendum, bo w ten sposób będzie mógł sam zdecydować o swojej przyszłości. Są na świecie państwa, takie jak na przykład Szwajcaria, jedno z najbogatszych państw na świecie, gdzie w najważniejszych sprawach decydują właśnie obywatele podczas referendum. Dość powiedzieć, że takie referendum odbywa się tam statystycznie co najmniej raz w roku, a czasami nawet cztery razy w roku. Natomiast w Polsce od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, a więc od roku przemian ustrojowych, odbyły się łącznie tylko cztery referenda. Ostatnie osiem lat temu. Referendum to więc nie tylko wydarzenie demokratyczne, ale także historyczne, w którym każdy obywatel Polski, który chce decydować o swoich prawach i o tym, jak funkcjonuje państwo polskie, powinien wziąć udział.